Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert, ja mam na imię Kamil i w tym filmie chciałbym Wam pokazać, jak możecie pomóc innym zarabiać więcej pieniędzy, dzięki czemu Wy będziecie zarabiać te pieniądze i to wszystko za pomocą sztucznej inteligencji, z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, z wykorzystaniem czatu GPT. Bardzo prosta strategia, natomiast zanim przejdę do konkretów, zapraszam do subskrypcji tego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami i zapraszam do oglądania. Platforma, na jakiej będziemy się skupiać w tym sposobie na zarabianie, to platforma Airbnb i to tutaj będziemy szukać osoby, którym możemy pomóc zarobić więcej, dzięki czemu my sami również zarobimy. Dla osób, które nie wiedzą, czym jest Airbnb, Airbnb to platforma, na której możemy sobie zamówić jakieś mieszkanie, wynająć jakieś mieszkanie, jeżeli na przykład jedziemy do Wrocławia, możemy znaleźć we Wrocławiu jakieś mieszkania, które ktoś wynajmuje i sobie je zaklepać i pojechać i spędzić sobie kilka nocy na przykład we Wrocławiu. I tak samo jest to platforma dla osób, które mają mieszkanie. Powiedzmy, że wyjeżdżacie na jakiś czas z swojego mieszkania i stwierdzacie, że na miesiąc czasu na przykład dacie je na Airbnb i osoba na przykład, która będzie chciała przyjechać do waszego mieszkania, zapłaci wam tam jakąś cenę. Myślę, że większość jednak kojarzy Airbnb, wie, na czym to polega, jest to ala też Booking, tylko do wynajmowania mieszkań, no i zazwyczaj są to osoby prywatne, które właśnie takie mieszkania posiadają i od których możemy wynająć takie mieszkanie. I to właśnie tym osobom będziemy pomagać zwiększać zyski, dzięki czemu my sami będziemy zarabiać. Powiedzmy, że dana osoba zarabia 100 tysięcy złotych każdego miesiąca z wynajmu, powiedzmy, tego tutaj mieszkania. Więc jeżeli jesteście w stanie na przykład i macie wiedzę, jak podwoić te zarobki, powiedzmy, że będzie generowała 200 tysięcy złotych miesięcznie, to ona nie będzie miała problemu z tym, żeby zapłacić wam te 10 czy 20 tysięcy złotych za to, że pomogliście jej zwiększyć te zyski o wiele, wiele bardziej. I na tym właśnie będziemy tutaj zarabiać, że będziemy pomagać zwiększać widoczność tych apartamentów w Google na przykład, bądź też na YouTubie, czyli pomożemy zwiększyć liczbę klientów tego apartamentu, dzięki czemu te osoby zaczną nam za to płacić. No dobra, więc zamieńmy się teraz nie w osobę, która posiada taki apartament, ale która chce wynająć taki apartament. Więc żeby wam to lepiej wyjaśnić, właśnie zacznijmy sobie od tego. Tak więc powiedzmy, że chcecie pojechać do Wrocławia, chcecie przyjechać dzisiaj i chcecie zostać do niedzieli i jesteście wy jako jeden gość. Więc szukamy sobie różnych apartamentów we Wrocławiu. Okazuje się, że w samym Wrocławiu i okolicach jest 409 apartamentów. I teraz osoba, która tu przychodzi, chce mieć pewność, że zapłaci odpowiednią cenę do jakości. Czy też, że będzie to w takiej okolicy, a nie takiej, że będzie to miało właśnie najlepszą lokalizację, że będą sklepy, że będzie jakość najlepsza do ceny. I te wszystkie elementy taka osoba chce mieć pewność, że będą gdzieś tam zapewnione i że jak podejmie jakąś decyzję, to ta osoba nie chce też się stresować, że może że może złą decyzję podjęła i że może na przykład zapłaciła za coś, co nie jest tego warte. Więc w takim momencie taka osoba na przykład poświęca pół godziny, godzinę, czy jeszcze nawet dłużej na to, żeby znaleźć odpowiedni apartament dla niej. Jednak wiadomo, w dzisiejszym świecie no nie chce nam się aż tak długo tego szukać, chcemy mieć pewność, że ktoś nam coś poleci i że to będzie odpowiednie dla nas, więc bardzo często takie osoby przechodzą sobie na przykład do Google i wpisują najlepsze apartamenty we Wrocławiu. Oczywiście w Polsce nie ma jeszcze aż tak wielu artykułów, jak sprawdzałem na temat tego, na przykład top 5 najlepszych apartamentów we Wrocławiu, ale jakiś tam jeden udało mi się znaleźć. I teraz ktoś napisał jakiś artykuł o tym, że na przykład powiedzmy, to tutaj daję taki, to nie jest akurat dobry przykład, bo tutaj jakieś są sprzedaże i tak dalej, ale powiedzmy, że polecają tutaj właśnie 5 najlepszych apartamentów we Wrocławiu, które można zamówić na Airbnb. I powiedzmy, że na tym pierwszym miejscu jest jakiś tam apartament we Wrocławiu i zazwyczaj osoba, która wejdzie w ten artykuł i która chciała, żeby ktoś jej coś polecił i żeby ona się nie martwiła, że to będzie złe, no to wchodzi sobie na ten apartament, jeżeli jest wolny, no to sobie go zaklepuje. Później wiadomo, na przykład kolejna osoba wchodzi, patrzy, ten apartament już jest zajęty, no to wejdzie sobie na przykład na ten drugi czy trzeci i zarezerwuje sobie ten drugi czy trzeci. Więc wiadomo, apartamenty, które nie znajdują się w tym artykule, no to nie będą miały tyle sprzedaży, co te Airbnb, które znajdują się tutaj. I to jest właśnie to, co my będziemy robić, więc będziemy tworzyć blogi, będziemy tworzyć takie wpisy za pomocą sztucznej inteligencji, co jest naprawdę bardzo proste, bądź też jakieś filmy na YouTubie, o czym zaraz również powiem, tak żeby polecać te różne Airbnb w różnych miejscach. Dla osób, które jeszcze zastanawiają się, czy faktycznie platforma Airbnb ma sens i to, czy to ma sens, czy faktycznie jest tyle klientów na tym Airbnb, żeby pisać takie artykuły, to zobaczcie, że w samej Polsce airbnb.pl odwiedzane było w ostatnim miesiącu 2 miliony razy, no i ta liczba się powiększa, więc najprawdopodobniej to są wizyty oczywiście, ale większość z tych osób również zarezerwowywała jakieś Airbnb i to jest naprawdę bardzo popularne. Więc teraz przechodzimy sobie do tego Airbnb. No i wpisujemy, możemy to robić w Polsce, możemy to robić za granicą. Ja teraz dla przykładu pokażę to w Polsce, natomiast analogicznie to samo można zrobić w innych krajach i w innych miastach i tak dalej, i tak dalej. No i powiedzmy, że wybieram sobie jakiś tam apartament, no i piszę do tej osoby, tu jest bardzo prosto, można napisać do tej osoby i te osoby bardzo szybko zazwyczaj odpisują, bo to jest bardzo ważne na tym Airbnb. Więc piszecie i się pytacie, czy ta osoba nie chciałaby być w naszym artykule na samej na przykład górze, opisane jej mieszkanie we Wrocławiu jako pierwsze, na przykład w artykule top 5, za co ta osoba na przykład nam zapłaci jakieś tam pieniądze, na przykład od klienta, bądź też za takie właśnie samo znalezienie się w tym naszym zestawieniu top 5 na samej górze. Możemy tej osobie przekazać, jakie są właśnie benefity płynące z tego, że ta osoba znajdzie się na samej górze i na przykład też powiedzieć, że jeżeli ta osoba nie będzie chciała, no to zaproponujemy to innej osobie, więc automatycznie ta inna osoba we Wrocławiu będzie miała większe zamówienia. Oczywiście w takim artykule piszemy, że to jest jakiś tam artykuł sponsorowany i tak dalej, natomiast tak czy siak te osoby, nawet jeżeli zobaczą, że ten artykuł jest sponsorowany i pomyślą, że ktoś wam za to zapłacił, to tak czy siak będą wybierać te apartamenty, bo mimo wszystko one dlaczegoś znalazły się na tej liście, a inne nie, więc automatycznie te osoby tak czy siak będą brały, żeby zmniejszyć ten proces decyzyjny. I teraz jak napisać taki artykuł? Bardzo prosta sprawa. Wystarczy, że przejdziemy sobie do czatu GPT i wpiszemy, czy czat GPT napisze nam właśnie artykuł na temat top 5 mieszkań we Wrocławiu, które znajdują się na Airbnb. Podajemy linki oczywiście na przykład do tych 5 Airbnb po kolei, w zależności kto ile tam wam na przykład zapłacił, czy jak tam chcecie sobie to ustawić. I na przykład widzimy, że przeanalizował nam link numer 1 i mamy tutaj opis na temat linku numer 1, później mamy na temat apartamentu numer 2. Oczywiście to jest wszystko skrócone, żeby wam tylko pokazać, jak to można zrobić, a możecie to napisać o wiele lepiej. No i tutaj mamy też jakiś taki początkowy napis, czy mamy na przykład właśnie tytuł naszego bloga, naszego wpisu, więc bardzo prosty sposób, wystarczy, że sobie to przekopiujecie, ewentualnie tam pozmieniacie pewne elementy i wrzucicie do siebie na bloga. To samo można zrobić z filmem na YouTube, bo możecie na przykład poprosić o zdjęcia, bądź sami ściągnąć te zdjęcia, jeżeli wam pozwoli właśnie ta osoba, z którą będziecie współpracować, bądź może ma jakieś filmy tego mieszkania i na przykład mamy ten top 5 mieszkań we Wrocławiu, robicie filmik i macie pierwsze mieszkanie, macie jakiś krótki filmik i opis krótki na przykład na temat tego mieszkania, top 2 mieszkanie i później linki na przykład w opisie. Ten sposób możecie również wykorzystać do wszystkiego innego, co robicie, czyli jeżeli na przykład, nie wiem, tworzycie jakieś, na przykład chcecie to wykorzystać do tego, że ktoś ma kursy różne i pomóc właśnie rozreklamować kursy, to również możecie to zrobić, więc jest bardzo wiele zastosowań, natomiast ta strategia do Airbnb nadaje się idealnie i tak jak mówię, nie musicie się ograniczać do Polski, możecie to zrobić we Włoszech, Hiszpanii, Stanach Zjednoczonych i tak dalej. Ja zauważyłem, że w Polsce nie ma za wiele takich artykułów, więc myślę, że to może być dobry pomysł, żeby się tutaj z czymś wstrzelić. No i co, napisaliście jeden artykuł, później piszecie top 5 w Krakowie, top 5 w Rzeszowie, nie wiem, w Gdańsku, Gdyni i tak dalej. No i w ten sposób po prostu tworzycie różne artykuły, polecacie coraz to więcej mieszkań, polecacie coraz to więcej Airbnb, później zmieniacie jakąś tematykę i tak dalej. Więc myślę, że ten temat naprawdę jest bardzo fajny. Dodatkowo możecie oczywiście wdrożyć to SEO, pomyśleć o SEO, przeczytać, pooglądać filmy o SEO, tak żeby wasz artykuł znajdował się na samej górze, na przykład po wpisaniu najlepsze apartamenty Wrocław, czy też możecie właśnie wypromować to w Google Adsie. To wszystko zależy od tego, jak tam sobie to rozplanujecie. I to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli macie jakieś pytania, to dawajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie o jakimś lajku, jeżeli film był dla Was pomocny, subskrypcji, dzwoneczku, żeby być na bieżąco i słyszymy się następnym razem.